Witam, dzień piąty, dzisiaj mocarna podróż ponad 100 km na wschodzie Elbląga. Dość popularna stacja w Elblągu, MOL. A ja bez żadnej nawigacji dojechałem pod dworzec. No, trzeci raz jestem w Elblągu i znam go jak własną kieszeń. A też taka prawda, że po prostu musiałem jechać cały czas na południe. Za minutę odjeżdża pociąg, ale na szczęście jest opóźniony 7 minut, więc wbiłem do Biedronki po rogalika, Polaris, jeszcze herbatniki z Grześkiem. To nasz, wracamy na Olsztyn. <laughs> A meta w Szczecinie, proszę Państwa. Warto wspomnieć, że bilet kupowałem dzisiaj z rana. Więc jeden hak wolny. 11:22, a więc 3 minutki opóźnienia. Nadrobiliśmy 5, prosta matematyka, proszę Państwa. Za mną dwie wieżyczki, tu jedna, tam w drzewach druga. Pyk. No i co, ruszamy w ponad 100-kilometrową podróż. Przed nami 7 albo 8 wieży ciśnień i dojedziemy rowerem aż do Elblągu. Wieczorem bardzo, bardzo ważne wydarzenie, proszę Państwa. Otóż mamy finał mistrzów w siatkówce. Grają nasi z Francuzami bodajże. I finał jest o 21:00, więc będzie fajny, fajny wieczór. Mam <laughs> nadzieję, że zmontuję daily. A jeśli nie, to jakoś tam po prostu podczas meczu, no trudno, jednym okiem montaż, jednym mecz, mogą być jakieś małe niedociągnięcia. Zresztą w siatkówce też tam jakieś przerwy są. A za mną tak w ogóle wieża kolejna, ale to podjedziemy bliżej. Na początku będzie inna, później ta, po drodze. Klasyczki przed dworcem. 11:30 podjeżdżamy pod 759 wieżę ciśnień w Morągu. Lepsza perspektywa. Lidl. A my lecimy, proszę Państwa, pod Zamek Krzyżacki. Plus na rynek, jeśli tutaj takowy jest. Rozlewiskiem morońskim mamy Zamek Krzyżacki. Zamek Morąg 1280, widzą. Wakacje z duchami to tu bliżej musi przylecieć. Pyk. Tuż obok mamy Pałac Dochnów. Jest rynek. Ratusz w Morągu z Janem Pawłem II i Armotomi. 760 do kolekcji. Wieś Markowo i wieża numer 761, która w tym momencie została przekształcona na mieszkania. Dzień dobry, kuri. A ty to kto? Ja może ja jednak odjadę, wiesz? Zostań, zostań. O Jezus, proszę Państwa, skrótami też dzisiaj.
Miłakowo i wieża ciśnień numer 762 przed Dino, a ja wstąpię, bo dawno nie byłem. Duża różnica. A oprócz bułeczek gruszka, proszę Państwa. Aquafruta oraz kubuś na odporność, grusza, czarny bez, taki szocik. 14:50. Kolejne miasto na literkę O w Warmii Mazurach. Stacja Prima Bis i sensacyjna cena poniżej 6. Godzina 15. Znajdujemy się przed wieżą ciśnień numer 763 przy torach. Opuszczony dworzec. Legioniści tu byli. Ja jeszcze szukam jednej wieży ciśnień. Powinna gdzieś tu być przy torach, ale może się mylę. Opuszczona stacja, ale wieży nie widać. Plac Wolności i ratusz miejski w Ornecie w przebudowie. Boisko, tam też jest skatepark, można sobie pobiegać na bieżni. A my, proszę Państwa, już kierujemy się w stronę hotelu. Mamy 3 godziny do Elbląga. Po drodze jeszcze wieża ciśnień w Wilczętach, w Słobitach oraz w Pasłęku. A Braniewo niestety kiedy indziej. Wilczęta i wieża numer 764. Jeszcze bliżej podjechałem. Powinna tu być wieża, ale nie widzę. Chyba ją widzę, ale nie jestem przekonany. Tam była kiedyś stacja w Słobitach. Może się uda podjechać. Mamy ją. Słobity stacja, wieża ciśnień w kształcie kwadratu połączona z budynkiem numer 765. Nade mną wznosi się zamek krzyżacki w Pasłęku. To jest kościół. Natomiast to jest ostatnia na dzisiaj 766. wieża ciśnień w Pasłęku. A jest 17:50 i zostało mi 20 parę kilometrów do Elbląga, więc pewnie po 19 dojedziemy do hotelu. Tam jeszcze zamek widać, proszę Państwa. Zamek krzyżacki, wieżyczka jest tutaj w Pasłęku, tu wszędzie na Warmii Mazurach tych zamków krzyżackich. Pierwsze zabudowania zamkowe widać i za tą bramą, bramą młyńską, mamy zamek krzyżacki.
Godzina 18. Kurczę, ładnie w tym Pasłęku, muszę wam powiedzieć. Zobacz. I nawet to. Ogromne pola golfowe pod Pasłękiem. Kurde, ale bym sobie zagrał aż. A tu mamy rondo golfowe. I kolejny piękny zachód słońca. Lecimy już na Elbląg. 19:25. Tą wieżę raczej pamiętacie. I most pewnie też. Się okazuje, że wieczorem świeci. A ja wam pokażę zaraz piękne widoczki. Pyk, ale przez okulary przeciwsłoneczne jest jeszcze lepiej. Teraz chyba lepiej nawet tak. Bang, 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 bang! Takie foty na Instagramie, link w opisie. Godzina 20. Wróciłem. Jeśli pamiętacie, z rana powiedziałem, że najpierw się umyjemy, później pojedziemy po KFC. Najpierw pojedziemy po KFC, jeszcze trochę wiatru jest. Wiadomo, że jak się umyje włosy, to się nie wychodzi na zimne powietrze, a już się robi mega chłodno, nawet bym powiedział, podobnie jak wczoraj. A więc najpierw skoczymy po KFC za jakieś pół godzinki. Mam 2 kilometry chyba. A później podczas meczu się umyjemy, więc jeszcze mniej mam czasu na montowanie. 25 minut do zamknięcia. Lecimy na mecz, który za 2 minuty jest. Wróciłem. Wygrywamy 9-5. I teraz zagryweczka. Na spokojnie. I blok. Ajajaj. KFC stworzyłem sobie własny kubełek, tak jak już mówiłem. 4 razy duże frytki. I po prostu 12 polędwiczek plus 6 sosów. Siatkę, koniec! 2-0, zobacz! Ale jajca. Dotknął siatki. Co? No i co? Jest po bloku. Mistrzowie Europy. Brawo.
Od razu po meczu poszedłem się myć i spać. Wstawiłem odcinek przed północą, udało się, ale nie powiedziałem, ile wczoraj przejechałem kilometrów. Wyszło, proszę Państwa, dokładnie 130 kilometrów. Natomiast dzisiaj, następnego dnia, robimy z 77, z tego 10 kilometrów z tym potężnym plecakiem.